W okręgu pilskim trwała zacięta walka pomiędzy dwoma kandydatami, Adamem Szejnfeldem z Koalicji Obywatelskiej oraz Jolantą Turczynowicz-Kieryłło z Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Ostatecznie dzięki ponad siedemdziesięciu siedmiu tysiącom głosów zwyciężył ten pierwszy. Po ogłoszeniu wyników odniósł się do nieczystej w jego opinii kampanii wyborczej.
Próbowali nie tylko łamiąc normy etyczne, normy moralne, ale przede wszystkim także łamiąc przepisy prawa, w tym prawa wyborczego, próbowali wygrać wybory. Czyli nieuczciwie, nieelegancko, nie, nieetycznie. Bardzo wiele osób, które już mi gratulowało, mówiło, że tak byłem pewnym kandydatem, że gdyby nie te niemoralne, nieetyczne, bezprawne często działania, to to zwycięstwo nie miałoby tego smaku.
Na Jolantę Turczynowicz-Kieryłło zagłosowało ponad sześćdziesiąt dziewięć tysięcy wyborców. Dało to poparcie w wysokości niemal trzydziestu dziewięciu procent. Mimo zapewnień kandydatki, że skomentuje te wyniki, nie udało nam się z nią skontaktować. W okręgu koszalińskim także zwyciężył kandydat Koalicji Obywatelskiej. Jest nim Janusz Gromek, który uzyskał ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy głosów, co dało wynik około czterdzieści trzy i pół procent.
Uzyskałem przepiękny wynik, mam pełną satysfakcję z tego. Będę starał się realizować zadania senatora i nie tylko ziemi kołobrzeskiej, ale wszystkich powiatów, które mnie wspierały, jak i województwa zachodniopomorskiego i całej Polski. Choć z wyników ogólnopolskich nie jestem zadowolony, bo myślałem, że PiS nie zdobędzie tyle procent, co zdobył.
Jednak w przypadku wyborów do Senatu to ugrupowania opozycyjne uzyskały więcej, bo pięćdziesiąt jeden mandatów.